Wziąwszy wszystko pod uwagę, był największym dostojnikiem, jakiego dzieci kiedykolwiek widziały. Zastanawiały się, z jakiej ulepiony jest gliny. Po części chciały słyszeć jego potężny głos, po części jednak obawiały się tej siły. Sędzia pochodził z odległości o 12 mili, Konstantinople, a więc wiele podróż i był człowiekiem światowym. Widział nawet gmach sądu hrabstwa, który podobno pokryty był blachą cynową. Refleksje te wzbudziły zbożny podziw, który objawił się frapującym milczeniem i szeregami wlepionymi w niego oczu. A więc to był wielki sędzia Thatcher, brat tutejszego prawnika. Jeff Thatcher natychmiast poszedł, aby przywitać się z wielkim człowiekiem i stać się obiektem zazdrości całej szkoły. Szepty kolegów były z muzyką dla jego uszu. Popatrz na niego, Jim idzie tam. Hej, patrz, za chwilę poda mu rękę. Już ściska rękę. Psia kość, nie chciałby być teraz na miejscu Jeffa. Pan Walter zaczął się teraz ochoczo popisywać oficjalną krzątaniną, rozkazywał, wydawał osądy, udzielał się tu i tam, wszędzie gdzie tylko mógł. Podobnie bibliotekarz, on też popisywał się, biegnąc tam i z powrotem z naręczem książki, intensywnie bełkocząc i wzajemnie zamieszając, w jakim lubią się takie pluskwy, młode nauczanami, których dopiero co karały trzepaniem po głowach. Z wdziękiem groziły palcami niegrzecznym chłopcom, a grzecznym słodko głaskały. Młodzi nauczyciele popisywali się nieznacznym besztaniem i innymi małymi pokazami władzy i precyzyjnym przykładem się do dyscypliny. Większość nauczycieli obydwu płci koniecznie musiała zajrzeć do biblioteczki przy ambonie. Powtarzali to raz po raz z ostentacyjną niechęcią. Małe dziewczynki popisywały się na różne sposoby, a mali chłopcy popisywali się z takim zaangażowaniem, że w powietrzu gęsto było od papierowych kulek. Wnętrze wypełniali też odgłos przepychanek, a ponad tym wszyscy siedzieli. Wielki człowiek już opromieniał wnętrze budynku swym majestatycznym sędziowskim uśmiechem i pławił się w glorii własnego dostojeństwa, ponieważ sam też się popisywał. Jednak tylko rzeczy brakowało do szczęścia panu Waltersowi. Nie miał szansy wręczyć nagrody w postaci Biblii i zaprezentować cudownego dziecka.
Paru uczniów miało po kilka żółtych kartek, ale żadno nie zgromadziło wystarczającej ilości. Dyrektor wypytał już wszystkich najlepszych, teraz oddałby wszystko za owego genialnego chłopca o niemieckich korzeniach, zdrowego na umyśle. W chwili, gdy wydawało się, że nadzieja umarła, wystąpił Tomek Sawyer ze swymi 9 żółtymi kartkami, 9 czerwonymi oraz 10 niebieskimi i zażądał Biblii. To było niczym grom z jasnego nieba. Walters nie spodziewał się zgłoszenia ze strony tego ucznia przez najbliższe 10 lat. Jednak nie było co do tego wątpliwości. Oto poręczone weskle, a wszystkie mające pokrycia. Tak oto Tomek został wyniesiony na wyżyny, gdzie przebywał sędzia i drugi wybraniec, a dobra nowina została oficjalnie ogłoszona. Była to najbardziej zdumiewająca niespodzianka dekady. Sensacja to była tak ogromna, że wyniosła nowego bohatera na piedestał i zamiast jednego szkoła miała dwa cuda do podziwiania. Wszystkich chłopców zżerała zazdrość, jednak największe męczarnie cierpieli ci, którzy zbyt późno spostrzegali, że sami przyczynili się do tego znienawidzonego splendoru. Sprzedając Tomkowi swoje kartki w zamian za dobra, które zgromadził na przywilej bielenia płotu, poradził sobie, ponieważ padli ofiarami chytrego oszustwa przebiegłego węża w trawie. Nagroda została Tomkowi wręczona z całą wylewnością, na jaką tylko mógł zdobyć się dyrektor. W takich okolicznościach jednak brakowało jakiegoś szczerego entuzjazmu, ponieważ przeczucie podobno podpowiadło biednemu człowiekowi, że za tym wszystkim kryje się tajemnica, której lepiej nie wylekać na światło dzienne. Absurdem było, że właśnie ten chłopiec zmagazynował 2000 snopków biblijnej mądrości. Bez wątpienia już tuzin przekraczał jego możliwość, a Lawrence była dumna i zadowolona. Próbowała sprawić, by Tomek dostrzegł to w jej twarzy, jednak on nie patrzył. Zastanawiała się, była trochę zaniepokojona, potem pojawiło się mgliste podejrzenie, odeszło i wróciło. Obserwowała, ukradkowie spojrzeli, wszystko jej zdradziło i to złamało jej serce. Była zazdrosna i zła. Łzy napłynęły jej do oczu i znienawidziła wszystkich, a najbardziej, jak myśliła, Tomka. Tomek został przedstawiony sędziemu, jednak język uwiązał mu w gardle. Nie mógł zdobyć tchu. Jego serce zadrżało, częściowo dlatego, że sędzia był naprawdę wielkim człowiekiem.
Ale przede wszystkim ponieważ był jego ojcem. Gdyby było ciemno, upadłby przed nim i zaczął go wielbić. Sędzia położył dłoń na głowie Tomka i nazwał go wspaniałym młodym człowiekiem i zapytał, jak ma na imię. Chłopiec zająknął się ciężko, westchnął, wreszcie wydusił. Tomek. Och nie, nie Tomek, tylko Tomasz. A no, właśnie tak sobie myślałem. Bardzo dobrze, ale masz jeszcze nazwisko. Przypuszczam, że mi je zdradzisz, prawda? Tomaszu, powiedz panu, jak się nazywasz, powiedziała Walters. Nie zapomnij dodać proszę pana. Nie wolno zapomnieć o dobrych manierach. Tomasz Sawyer, proszę pana. Tak jest, dobry chłopiec, wspaniały chłopiec, wspaniały, dzielny młody człowiek. 2000 wersetów to bardzo, bardzo, bardzo dużo. Nigdy nie będziesz żałował trudu tej nauki, gdyż ta wiedza jest warta więcej niż cokolwiek innego na świecie. Ta wiedza czyni ludzi wielkimi i dobrymi. Ty też któregoś dnia zostaniesz dobrym, wielkim człowiekiem, Tomaszu, a wtedy, patrząc wstecz, powiesz: zawdzięczam to wszystko bezcennemu przywilejowi uczęszczania w dzieciństwie do szkółki niedzielnej, to wszystko zawdzięczam moim drogom nauczycielom, którzy nauczyli mnie zgłębiać wiedzę, to wszystko zawdzięczam dobremu dyrektorowi, który zachęcił mnie opiekować się mną i dał mi piękną Biblię, wspaniałą, piękną Biblię, abym miał ją zawsze, przy sobie, zawsze, a wszystko to zawdzięczam dobremu wychowaniu. Oto co powiesz, Tomaszu, i nie oddałbyś tych 2000 wersetów za żadne pieniądze. Naprawdę nie zrobiłbyś tego. A teraz nie będziesz miał chyba nic przeciwko wyrecytowaniu nam części tego, czego się nauczyłeś. Wiem, że nie miałbyś nic przeciwko temu, ponieważ jesteśmy bardzo dumni z małych chłopców, którzy się pilnie uczą. Bez wątpienia znasz imiona wszystkich 12 apostołów. Czy mógłbyś zatem wymienić nam imiona pierwszych dwóch? Tomek kręcił palcem w dziurce guzika, zbaraniał, zaczerwieniał się i spuścił wzrok. Panu Walsertowi stanęło serce. Mówił sobie, że to niemożliwe, by chłopiec ten znał odpowiedź na najprostsze pytanie. Dlaczego w ogóle sędzia go zapytał? Czuł się jednak zmuszony zabrać głos i powiedzieć. Odpowiedział panu Tomaszu, nie bój się. Tomek wciąż milczał. Nie na pewno powiesz, powiedziała dama, pierwszymi apostołami byli Dawid i Goliat. Miłosiernie spuścimy zasłonę milczenia na koniec tej sceny. Rozdział 5. Szczypawa i jej ofiara.
Około 12:30 pięknięty dzwonek małego kościoła zaczął bić, a ludzie zaczęli gromadzić się na poranne kazanie. Dzieci ze szkółki dzielnej rozpoczęły się po kościele, zajmując miejsca w ławkach pod nadzorem swoich rodziców. Przyszła ciotka Polly, a Tomek, Sid i Mary usiedli przy niej. Tomek został usadzony od strony nazwy, tak daleko od otwartego okna i pokus letniego światła, jak tylko możliwe. Tłum wypełniał nazwy, był tam postrzegały i wynędzniały naczelnik poczty, który pamiętał lepsze czasy, burmistrz z żoną, gdyż oprócz innych zbytków miasteczko miało również burmistrza, sędzia pokoju, wdowa Douglas, szacowna wytwórnia czterdziestolatka, hojna, dobroduszna i dobrze wysytuowana. Jej dom na wzgórzu był jedną rezydencją w miasteczku, najbardziej gościnną, znaną z najbardziej wystawionych przyjęć, jakimi St. Petersburg mógł się posłużyć, by tam też zgarbiony, czcigodny major i majorowa Ward, adwokat Riverson, nowy dostojnik z daleka, tuż obok miejscowości piękności w towarzyskiej wystrojonych batyst i ozdobionych wstążkami młodych uwodzilenek. Potem wszyscy młodzi urzędnicy z miasteczka, którzy przybyli gromadnie i stali w przedsionku, ssąc główki swych czcionek trzcinowych laseczek, ten zwarty mur wyperfumowanych i wdzięcznych się zalotników stał, dopóki ostatnia dziewczyna nie pokonała ich szpaleru. Ostatni przybył wzór cnót chłopięcych, Willem Mufferson, z taką uwagą troszących się o swoją matkę, jakby była ze szkła. Zawsze prowadził matkę do kościoła i była dumną wszystkich rodzicielek. Był tak dobry, że wszyscy chłopcy go nienawidzili, poza tym był wychwalany na wszystkie strony. Jak zwykle w niedzielę biała chusteczka zupełnie przypadkiem zwisała z jego tylnej kieszonki. Tomek nie miał chusteczki, a chłopcy, którzy ją posiadali, uważali za snobów. Gdy wszyscy parafianie już się zgromadzili, dzwon zabił raz jeszcze, aby ostrzec marderów i spóźnialskich. Potem w kościele zapadła uroczysta cisza. Zakłócenia jedynie chichotem i szeptaniem z chóru. Chór zawsze chichotał i szeptał przez całą mszę. Był raz kiedyś wprawdzie chór, który potrafił się zachować, jednak zapomniałem, gdzie to było. Minęło już wiele lat i ledwie pamiętam z tego cokolwiek, ale sądzę, że byłoby to gdzieś za granicą. Pastor zapowiedział hymn i przeczytał go z tak wielkim upodobaniem, w szczególnym stylu, który wzbudzał powszechny podziw. Jego głos zaczynał na średnim poziomie, po czym stopniowo wznosił się, dopóki nie osiągał najwyższego tonu, który podkreślał Kładąc nacisk co największe słowo, po czym opadał niby z trampoliny. Czy wolno mi spoczywać w niebieskich kwietnych łożach, gdy inni muszą walczyć i tonąć w krwawych morzach? Uważano go za wspaniałego lektora. Na zebraniach parafialnych zawsze proszony był o czytanie poezji, a gdy to robił, damy podnosiły w zachwycie dłonie i pozwalały im bezradnie opadać na kolana, zamykały oczy, potrząsały głowami, jak gdyby chciały powiedzieć: nie da się tego wyrazić słowami, to zbyt piękne, zbyt piękne dla tego doczesnego świata. Po odśpiewaniu hymnu wielebny Spargu zamieniał się w tablicę informatyczną i odczytywał ogłoszenia duszpasterskie dotyczące spotkań, stowarzyszeń i wszelkich innych spraw. Lista ta zdawała się nie mieć końca. Ten dziwny zwyczaj wciąż jest praktykowany w Ameryce, nawet w miastach, gdzie gazet jest pod dostatkiem. Jak często bywa, im trudniej uzasadnić jakąś tradycję, tym ciężej się jej pozbyć. Pastor zaczął modlić szczodra, to była modlitwa i bardzo szczegółowa. Modlono się za kościół i za małe dzieci kościoła, za inne kościoły w miasteczku, za samo miasteczko, za hrabstwo, za stan, za urzędników stanowych, za Stany Zjednoczone, za kościoły Stanów Zjednoczonych, za Kongres, za prezydenta, z członków rządu, za biednych marynarzy nękanych przez wzburzone morza, za uciski masy jęczące pod butem europejskich monarchii i wschodnich despotów, za tych, których oczy i uszy zamknięte są na światło i dobrą nowinę, za pogan na dalekich wyspach, a modlitwa kończyła się prośbą, by słowa pastora znalazły łaskę i przychylność, by były niczym ziarno rzucone na żyzną glebę, przynoszące z czasem urodzaj dobra. Amen. Zaszeleściliśmy suknie i stojąc parafiane usiedli. Chłopiec, którego losy opisuje ta książka, nie czepiał radości z modlitwy. Ledwo je znosił, jeżeli w ogóle podczas modłów wiercił się nieustannie. Bezwiednie orientował się mniej więcej w szczegółach modlitwy, nie słuchał, ale za to dobrze znał utarty szlak, którym podążał duchowny. Gdy tylko pastor wtrącił jakiś nowy szczegół, ucho Tomka natychmiast to wykrywało, a cała jego natura była tym dotknięta. Uważał wszelkie dodatki za oszustwo i szobarstwo. W połowie modlitwy mucha usiadła na oparciu ławki przed nim. Zaczęła dręczyć jego duszę spokojnym pocieraniem łapek, obejmowaniem główki i tak energicznym jej pocieraniem, że widać było cienką nitkę szyjki i zdawało się, że główka za chwilę Się oderwie. Pocierała skrzydełka tylnymi nóżkami i przygładziła je, jakby były połami płaszcza. Całą swoją toaletę odbywała tak beztrosko, jakby wiedziała, że jest zupełnie bezpieczna. W rzeczy samej tak było, chociaż ręce świerzbiły Tomka, aby ją złapać, nie śmiał jednak tego uczynić. Wierzył bowiem, że gdyby uczynił tę rzecz podczas modlitwy, jego dusza zostałaby natychmiast potępiona, ale wraz z ostatnim zdaniem jego ręka zaczęła się zakradać i pełznąć do przodu. I jak tylko zabrzmiało amen, mucha stanęła się jeńcem wojennym. Ciotka od razu to wykryła i kazała mu ją puścić. Pastor ogłosił temat kazania i monotonnym głosem brnął przez rozprawę tak prozaiczną i nudną, że coraz więcej głów zaczęło opadać, mimo że było to kazanie traktujące o bezmierze siarki i ognia piekielnego, uszczuplające wybrańców głodnych niebios do garstki tak małej, że ledwie wartej zbawienia. Tomek liczył strony kazania po nabożeństwie. Zawsze wiedział ile ich było, jednak rzadko potrafił powiedzieć o nich coś więcej. Jednakże tym razem naprawdę przez chwilę był zainteresowany. Pastor przedstawiał imponujący i poruszający obraz gromadzących się zastępów świata w dniu sądu ostatecznego, kiedy lew i baranek spoczną obok siebie, poprowadzi je dziecię. Chłopiec nie dostrzegał ani pastoru, ani nauki czy morału tego przedstawienia. Myślał jedynie o wyrazistości głównej postaci i patrzących nań narodach. Jego twarz rozbłysła na tę myśl i pomyślała sobie, że chciałaby być tym dzieckiem, gdyby lew był oswojony. Potem znów zaczęły się katusze, ponieważ wróciły nudne rozważania. W tej chwili myślał o swoim skarbie i wyciągał go. Był to duży czarny żuk ze wspaniałymi szczypcami, nazwał go Szczypawą. Trzymał go w pudełku na kapiszony. Pierwszą rzeczą, którą zrobił żuk, było uszczypanie go w palec. W naturalnym odruchu żuk został wystrzelony na środek nawy i wylądował na plecach, a zraniony palec powędrował do ust chłopca. Żuk leżał tam sobie bezradnie, przebierając w powietrzu nóżkami i nie potrafił się odwrócić. Tomek obserwował go, tęsknił za nim, jednak owad leżał bezpiecznie poza jego zasięgiem. Inni ludzie, znudzeni kazaniem, odnaleźli w żuku ukojenie i również zaczęli mu się przyglądać. Nagle nadszedł zabłąkany pudel, smutny i opuszczony, rozlewiniony sennym spokojem lata i ciszą, zmęczony niewolą, tęskniący za odmianą. Wytrąbił żuka, podniósł obwisły ogon i zamerdał. Oszacowany zdobycz obszedł ją dookoła Powąchał z bezpiecznej odległości, znów okrążył i ośmielił się obwąchać z bliska, potem otworzył pysk i ostrożnie próbował go chwycić. Chybił, spróbował jeszcze raz i jeszcze raz. Zaczął doceniać tę zabawę, położył się na brzuchu z żukiem pomiędzy łapami i kontynuował eksperyment. W końcu się zmęczył, stał się obojętny i nieobojętny duchem, głową zaczęła mu się kiwać, jego pysk opadał stopniowo, wreszcie dotknął wroga, który go uszczypał. Pies głośno zaskomlał, szarpnął głową, a żuk upadł kilka jądrów dalej, ponownie lądując na plecach. Okoliczni widzowie trzęśli się od zduszonego śmiechu. Kilka twarzy skryło się za wachlarzami i chusteczkami. A Tomek był przeszczęśliwy, pies wyglądał głupio i tak się pewnie czuł. Jednak w jego sercu była złość i żądza zemsty. Tak więc podszedł do żuka i rozpoczął ostrożny atak, skacząc do niego z każdej strony, lądując przed nimi łapami, ocalał przed owadem, kłapiąc zębami, a z jeszcze mniejszej odległości, szarpiąc głową tak gwałtownie, że jego uszy znów zaczęły trzepotać, jednak po chwili znowu się zmęczył, próbował zająć się muchą, ale nie przyniosło mu to ulgi. Z nosem przy ziemi obszedł w kółko mrówkę, jednak i ta zabawa wkrótce mu się znudziła. Ziewnął, westchnął całkiem, całkiem. Zapomniał o żuku i na nim usiadł. Rozległ się dziki schowyt agonii i pudel śmignął nawą wciąż skowycz, skręcił przed ołtarzem, pomknął nową boczną, skręcił przy drzwiach i ruszył ostatnią prostą. Jego udręka rosła wraz z prędkością, zamienił się we włochatą kometę poruszającą się po orbicie z błyskiem i prędkością światła. Wreszcie oszalały cierpiętnik zboczył z kursu i wskoczył swemu panu na kolana. Ten zaś rzucił go przez okno. Odgłos cierpienia osłabił i w końcu zanikł zupełnie. Do tego czasu wszyscy wierni poczerwienieli na twarzach, dusząc się do stłumionego śmiechu, a kazanie utknęło w martwym punkcie, teraz zostało podjęte na nowo. Jednak kulało i stało się nieprzekonujące. W ogóle nie robiło już na nikim wrażenia, ponieważ nawet najbardziej poważane konkluzje przyjmowane były duszącymi wybuchami bezbożnej wesołości i schowem głów najbardziej oddalonym kawałkiem, tak jakby biedny pastor opowiadał coś niezmiernie, niezmiernie śmiesznego. Wszyscy zgromadzeni poczuli prawdziwą ulgę, gdy ciężka próba dobiegła końca i pastor udzielił błogosławieństwa. Tomek Sawyer wrócił do domu w świetnym humorze, myśląc, że tak urozmaicie nabożeństwo może dostarczyć sporej satysfakcji.
Dręczyła go tylko jedna myśl. Nie miał nic przeciwko temu, by pies bawił się jego szczypawą, jednak nie miał prawa jej porywać. Rozdział 6. Tomek poznaje beczki. Tomek Sawyer powitał poniedziałkowy ranek przygnębieniem. Tak było zawsze w poniedziałek, ponieważ zaczynał się kolejny długi tydzień szkolnych katuszy. Ogólnie rzecz biorąc, wolałby, żeby w ogóle nie było czasu wolnego, gdyż czyniło to niewolę i kajdany jeszcze bardziej odrażającymi. Tomek leżał rozmyślając, nagle przyszło mu na myśl, że chciałby się rozchorować. Mógłby wtedy zostać w domu, zamiast iść do szkoły. Była na to jakaś niewielka szansa. Zbadał się, nie znalazł żadnych dolegliwości, więc znów zaczął szukać. Tym razem pomyślał, że wykrył pewne symptomy kolki i zaczął pobudzać je z pewną nadzieją, jednak objawy wkrótce osłabły i w końcu całkiem znikły. Rozmyślał dalej, nagle coś odkrył. Jeden z jego przednich górnych zębów zaczął się kiwać. Było to szczęśliwe zżądanie losu. Miał już zacząć jęczeć na przystawkę, jak to nazywał, gdy nagle zaświtło mu w głowie, że dojdzie do rozprawy i wysunie ten argument. Ciotka wyrwanie ząb, a to będzie bolało. Tak więc postanowił, że zęba zatrzyma sobie w rezerwie i będzie szukał dalej. Przez chwilę nic nowego nie przychodziło mu do głowy, aż nagle przypomniał sobie, że słyszał, jak doktor opowiadał o jakimś schorzeniu, które położyło pacjenta do łóżka na 2-3 tygodnie i groziło mu utratą palca. Tak więc chłopiec ochoczo wyjął spod pościeli stopę z chorym palcem i zaczął ją badać. Nie znał charakterystycznych objawów tamtego schorzenia, a jednak uznał, że warto zaryzykować i zaczął jęczeć z wielkim zapałem. Sid spał jednak kamiennym snem. Tomek zawył głośniej i miał wrażenie, że palec naprawdę zaczyna go boleć. Sid nie odpowiadał. Tym razem Tomek aż się zaspał z wysiłku. Odpoczął, potem nabrał powietrza i wydał z siebie całą gamę godnych podziwu jęków. Sid chrapał nadal. Tomek stracił cierpliwość, krzyknął Sid, Sid i potrząsnął nim. Podziałało więc Tomek jeszcze dalej. Sid, Sid ziewnął.
Przeciągnął się i podniósł na łokciach, chrapnął i zaczął gapić się na Tomka. Tomek nadal jęczał, Sid zawołał. Tomku, hej Tomku, brak odpowiedzi. Hej Tomek, Tomek, co ci jest? Potrząsnął nim i popatrzył z niepokojeniem. Tomek zajęczał. Och, przestań, Sid, nie potrząsaj mną. Dlaczego, co się dzieje, Tomku? Muszę zawołać ciotkę? Nie, nieważne, może teraz mi przejdzie, nikogo nie wołaj. Ale muszę, och, nie jęcz tak, Tomku, to okropne, jak długo cię boli? No, od paru godzin. Au, nie wierć się tak, Sid, zabijesz mnie. Tomku, dlaczego nie obudziłeś mnie wcześniej? Och, Tomku, przestań. Ciarki mnie przychodzą, jak tego słucham. Tomku, co się dzieje? Wybaczam ci wszystko, Sid. Jęk, wszystko, co kiedykolwiek mi zrobiłeś. Cóż, odchodzę. Och, Tomku, ty nie umierasz, prawda? Och, nie, Tomku, nie umieraj. Może. Wybaczam wszystkim, Sid. Jęk. Tak im powiesz, Sid i Sid, daj moją ramę okienną i mojego jednookiennego kota tej nowej dziewczynie, którego przyjechała do miasta i powiedz jej. Jednak Sid chwycił swoje ubranie i zniknął. Teraz Tomek już naprawdę cierpiał, tak świetnie pracował jego wyobraźnia i tak w jego jęki wdarła się nuta autorystycznego bólu. Sid zbiegał po schodach i zwołał. Och, ciociu Poli, chodź, Tomek umiera, umiera. Tak, ciociu, nie zwlekaj, chodź szybko, bzdura, w to nie uwierzę. Jednak prędko wbiegła po schodach razem z Sidem i Mary. Twarz jej podlebiała, usta zadrżały. Gdy dotarła do łóżka boleści, wysypała Tomku. Tomku, co z tobą? Och, ciociu! Och, ciociu, ja, co ci jest, dziecko, co ci się stało? Och, ciociu, mój chory palec zmartwiał. Starsza pani opadła na krzesło, zaśmiała się trochę, potem zapłakała, potem śmiała się przez łzy, wreszcie przyszła do siebie i powiedziała: Tomku, co to za popisy, skończ już z tym wygłupami i wyłaź z łóżka. Jęki umilkły i ból palca znikł. Chłopiec czuł się trochę głupio i powiedział: Ciociu Poli, naprawdę zdawało mi się, że to martwica i bolało tak, że całkiem zapomniałem o zębie. O zębie w rzeczy samej. Co z twoim zębem? Kiwa się i strasznie mi boli. Nie tylko nie zaczynaj znowu jęczeć. Otwórz buzię. Faktycznie, ząb się chwieje, ale na pewno od tego nie umrzesz. Mary, daj mi jedwabną nić i przynieś z kuchni rozżarzone polano. Tomek jęknął. Och, proszę ciociu, nie wyrywaj go, już mnie wcale nie boli. Jeśli nie, niech padnę trupem. Proszę, nie ciociu, nie chcę już zostać w domu. Wolę iść do szkoły. Och, naprawdę, więc cała ta afera była tylko dlatego, że pomyślałeś, że będziesz mógł zostać w domu i pójść na ryby? Tomku, Tomku, kocham cię tak mocno, a ty robisz wszystko, by złamać moje stare serce swoją niegodziwością. Do tego czasu instrumenty dentystyczne były już gotowe. Starsza pani przywiązała supełkiem jeden koniec jedwabnej nici do Tomkowego Zęba, a drugą pętlę zawiązała na ramię łóżka. Następnie wzięła polano i gwałtownym ruchem niemal zamknęła się nim tuż przed twarzą chłopca. W jednej chwili ząb wisiał, dyndając przy ramię, a jednak wszystko dobre, co się dobrze kończy. Kiedy Tomek po śniadaniu zmierzał do szkoły, był obiektem zazdrości każdego napotkanego chłopca, ponieważ przerwa w rzędzie górnych zębów umożliwiła mu spluwanie w nowy i godny podziwu sposób. Zgromadził wokół siebie wianuszek zafascynowanych prezentacją chłopców. Jeden z nich, który wcześniej był w centrum, zainteresował się i zbierał hołdy z powodu rozciętego palca.